Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, w budynku z czterema stycznymi punktami,
mieszkała rodzina średnia na tyle, że ojciec co wieczór testował promile.
A jako że w świecie wszystko jest konstans, i matka czyściła procenty po kontach.
Mieli też córkę, ideał z wyglądu, non-stop by sprawdzała granice ciągu.
W ich rodzinnym domu miewała gości, a ich liczba dążyła do nieskończoności i każdy z nich słyszał na dobry początek.
Misiaczku, dla ciebie zrobię wyjątek.
Aż któremuś zebrało się na słowo szczere i stwierdził odważnie, że zero jest zerem.
Zaprzeczył tym samym wszystkim koniunkcjom, kategorycznie zerwał kontakt z tą funkcją.
Wiedział on bowiem, że od dziejów zarania istnieje niejaki wynik równania.
I faktycznie się stało w trójkątnym szałasie, że pochodną miłości zrodziła po czasie.
Wiadomo, panika, krzyki, na próżno.
Bo na analizę już było za późno.
Bo to po prostu wyniknąć musiało.
Ot tautologia taka, jak i stałość.
Szukała dziewczyna więc alternatywy, poszła do domu, tam ojciec półżywy.
Matka na to, że kaj, że macierz, że wszystko co złe ma córka po tacie.
Lecz koniec końców się uspokoiła.
Coś chwilę po tym, jak ćwiartkę wypiła.
Rzekła już ciszej, to trudne zadanie. Na pewno jednak jest rozwiązanie.
Cóż, żyją więc dalej, mijają lata. I ma córka syna, i ma córka brata. Cały świat runął, a oni nie więdną. Ich życie ma bowiem wartość bezwzględną.
Grunt mimo wszystko uśmiech zachować, bo życia nie da się wprost porachować.
Bo ludzi nie da się zamknąć do zbioru przez podstawienie cechy do wzoru.
I niech to będzie morał tej opowieści. Matematyczny. Bo matma nas kręci.